Czasami pojawia się okazja zakupu inwestycji w aparaturę dosyć okazyjnie, używaną, poleasingową, pochodzącą z różnych dziwnych źródeł, z czym wiąże się ryzyko inwestycji w taką aparaturę. Na pewno jedną z ważnych kwestii jest to, że w momencie, kiedy w taką aparaturę inwestujemy, nie mamy żadnej gwarancji na ten sprzęt. W momencie, kiedy to jest sprzęt poleasingowy, z jakiejś aukcji używany, w tym momencie, jeżeli w niego zainwestujemy czasami kilkadziesiąt tysięcy złotych, kilkanaście tysięcy złotych, mniejsza o cenę, to w tym momencie nie mamy żadnej gwarancji. Jeżeli on się sprzeda, jeżeli on się zepsuje za tydzień, w tym momencie my pozostajemy zupełnie bez wsparcia gwarancyjnego, bez wsparcia również często serwisowego, bo po prostu takiego sprzętu nie sposób później naprawić. Także to jest jedna z ważniejszych kwestii. Kolejna sprawa to to, że w momencie, kiedy inwestujemy w taką aparaturę, zazwyczaj nie mamy szkolenia, czyli mamy narzędzie do pracy, a nie wiemy do końca, jak rzetelnie je wykorzystywać. I tutaj zapewnienia danego gabinetu, który ewentualnie oferuje wsparcie merytoryczne w zakresie doboru parametrów, tego jak te zabiegi przeprowadzać, no, powinno od razu nam dać do zrozumienia, że skąd w ogóle pojawia się okazja na zakup takiego sprzętu, chęć wsparcia ze strony takiego gabinetu, kiedy ten gabinet tą aparaturę sprzedaje, bo najprawdopodobniej sam nie uzyskiwał dobrych efektów terapeutycznych. Tak więc używana aparatura to jest bardzo, bardzo duże ryzyko. Używane możemy sobie kupić sprzęt domowego użytku lub jakieś drobne narzędzia. Na pewno inwestycja w aparaturę zaawansowaną, używaną, poleasingową wiąże się z bardzo, bardzo dużym ryzykiem. Trzeba to naprawdę nie tyle przekalkulować, bo ciężko kalkulować ryzyko sprzętu, który jest używany, który ma kilka lat. Przekalkulować to, czy chcemy oferować usługi na sprzęcie, który, za który nie możemy w pełni odpowiadać za jego parametry, za jego stan techniczny. Nie mamy żadnego komfortu. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, polajkuj, dodaj komentarz, udostępnij. Jest to dla nas informacja, że tego typu krótkie dawki wiedzy na temat wykorzystania aparatury zaawansowanej są dla Ciebie cenne i abyśmy wiedzieli, czy takie filmiki mamy nagrywać dalej. Dzięki.